Witam wszystkich. Dzisiaj, dzisiejszy filmik będzie taki na temat wszystko i może nie o niczym, ale o wszystkim. Nawet o tym, o wysyłaniu wody do Nawe. Korzystam z pomocy na terenie Polski do wysyłki wody z, z usług Renaty. Może źle, źle złe słowo użyłem. Nie usług, tylko pomocy. Pomocy z serca. Dziewczyna, która się do mnie zgłosiła, że pomoże mi rozsyłać na terenie Polski ze względu na koszty i ze względu na szybkość przesyłania tej wody, gdyż koszty wysyłki z U K to jest razem cztery funty dwadzieścia pięć pensów, a dwanaście złotych pięćdziesiąt groszy, zdaje się, czy tam coś takiego, niecałe trzynaście złotych, to jest chyba różnica, prawda? To jest dwa i pół funta, a ponad cztery funty. Wysyłałem, na samym początku wysłałem dużo wody nie tylko do Polski, w różnych miejscach, a dostałem na przykład maile ostatnio, że woda do Polski do niektórych osób nie dotarła. Czym to jest spowodowane? To ja tak, takie mam podejrzenie, że ta woda jest po prostu sprawdzana przez jakieś tam urzędy w Polsce i dlatego została zablokowana. Pierwsze wody, które wysyłałem do Polski, to ponad miesiąc czasu szła woda, w końcu dotarła. Ja wysłałem jeszcze drugi raz tą wodę i ten ktoś otrzymał dwie buteleczki później. Ale czasami tak bywa. Czasami tak bywa, że do innych krajów też jest przeciągana, że idzie miesiącami, a czasami kilka dni. To jest naprawdę niezależne ode mnie, ale co nie znaczy, że nie macie mnie o tym powiadamiać. Jeżeli ktoś długi czas nie otrzymuje, że czas mija, a on nie otrzymał wody, to proszę pisać do mnie. Możemy po prostu zmienić drogę wysyłki, jeszcze raz wysłać. Proszę po prostu w takich sprawach informować, bo to jest, to jest w sumie bardzo ważne. Żeby między innymi, między nami nie było żadnych niedomówień i takich ukrytych jakichś pretensji. Po co to? Jak to można wszystko wyjaśnić lub naprawić? Może ja się pomyliłem czasami w wysyłce, może w adresie coś nie tak jest. Ale to wtedy woda powinna do mnie wrócić, bo jest na każdej kopercie jest, jest adres zwrotny, kto to wysłał i jest mój adres.
Ja piję teraz sobie kawkę zrobioną przeze mnie. To jest właśnie na tej wodzie. Muszę wam powiedzieć, że nic tak mi nie smakuje jak ta kawa. Jak ta kawa zrobiona w domu, to jest kawa espresso i to robię z mlekiem bez laktozy lub z mlekiem migdałowym. No jest jeszcze do tego miód. Ja słodzę miodem tylko, nie słodzę cukrem. No jest boska. No, kawka jest niesamowita. To jest smak taki, który się no, nie da powtórzyć. No i niestety, gdziekolwiek piję, to już to nie jest to. Chciałem wam jeszcze coś takiego pokazać. Tutaj proszę, tutaj za mną, to są te moje pomidory, takie krzaczyska, widzicie? One na zewnątrz, tutaj e, północny wschód e, Anglii, to jest dosyć chłodno i e, tu na zewnątrz, e, na gruncie, takiej wysokości pomidory nie rosną, krzaki. One są już, sięgają mi te krzaki do mojego ramienia. O, proszę bardzo, tutaj możecie zobaczyć. O, tutaj sięga już do mojego ramienia ten krzaczek i on będzie w wysokości mojej. Jak nie przyjdą wichury i je po prostu mi połamą. Ale tutaj są nawet i, zaraz ja tylko podstawię to kawę. Tutaj są nawet i e, pomidorki, proszę bardzo, tutaj na dole, zobaczcie, tutaj już są pomidory. Także to nie tylko krzaki, ale są i pomidory. W mojej szklarni, wam pokażę jeszcze w mojej szklarni, o tutaj jest pod słońce, to jest nie, nie za bardzo, o, w mojej szklarni możecie zobaczyć, co w tej chwili się dzieje. No to jest tak, już są pod dachem, faktycznie przez to okno już nie za bardzo można zajrzeć, bo już jest burz. Jak się do środka wejdzie, to jest po jednej, po drugiej stronie, już wszystko jest. Pomidory są, ogórki już zbieram, już zbieram własne. Tu mam jeszcze, e, proszę bardzo, tutaj jeszcze jest, i, co jest kapusta. Praktycznie ona jest zaatakowana przez e, ślimaki, z którymi walczę non-stop. No ale cóż, walka musi być. Wam pokażę jeszcze, jak tutaj na przykład jest krzak pomidora. Z jednego krzaczka, z jednego z tego krzaczka mam wypuszczonych sześć łodyg. Tak jakbym miał sześć krzaków z jednego i to wszystko takie wielkie. No się tak tego nie spodziewałem, że aż będzie tyle.
A jeszcze wam tutaj pokażę moje buraki. O, tutaj ten busz taki, to są buraki. One w tej chwili są już olbrzymie, już są wielkie. One, mało mi wzeszło w tym roku tych buraków. Nie wiem dlaczego nie, nie poschodziły, ale te, które są, one są po prostu już są duże, a nie wiem jakie będą. Może tak na koniec, jak dotrwają do jesieni, jak ich nie zjem, to wam pokażę, jakie wielkości są takie buraczki. Jak na razie to tu mi wszystko zarasta. Tu jest, coś robi się taki busz, ale ja to lubię. Nie, nie, tak żeby tak na pół dziko było. Chciałem wam jeszcze powiedzieć o takich moich odczuciach, co jest takim moim największym prezentem od życia. Jak już zacząłem robić to, co w tej chwili robię, prawda? Czyli zajmuję się w tej chwili już zawodowo doradztwem, czyli z tego żyję, to największym prezentem to są ludzie, to są, to jesteście wy. Bo czegoś takiego, takich emocji, takich, yy, od, takich uczuć od innych ludzi ja nigdy nie otrzymywałem takiej ilości, jak otrzymuję teraz. To jest coś niesamowitego. Tego się nie da, tego się nie da po prostu opisać. Tego się nie da opisać. To trzeba po prostu przeżyć, poczuć. Poczuć od tych ludzi. Wystarczy jeden taki prosty e-mail od kogoś, kto nigdy nie korzystał z moich y, usług, to znaczy z konsultacji, mówię w tym sensie, tylko y, przesłuchał y, jakieś tam filmiki i zgodnie z moimi zaleceniami zaczął coś robić i mi opisuje swoje efekty, jakie ma, na jakiej jest drodze i on mi wysyła podziękowanie za informację. To jest, i w tych informacji, w tym podziękowaniu jest takie, jest tyle miłości, jest takie, są takie emocje, takie uczucia, że, yy, że mnie to po prostu czasami dech zapiera. Wiecie, żeby to było od czasu do czasu, to było wszystko okej, to bym na to nie zwrócił uwagę. Tylko że jak do, do ciebie docierają takie mm, emocje i takie połączenie z ludźmi kilka razy dziennie, to jest naprawdę, to jest, to jest niesamowity dar. To jest niesamowity dar i to, co ja jestem wdzięczny źródłu, wdzięczny Bogu za to, co otrzymuję.
Gdyż no sam nie wiem, jak to, jak to jest, ale tak jest. No. To jest, to jest coś niesamowitego i tego, tego się nie da e, niczym ani opisać. Nie jestem w stanie wyrazić tyle wdzięczności, ile mam do źródła, do tych ludzi. Nie jestem w stanie opisać ani podziękować, wyrazić to słowami. Po prostu to się nie da. Ale muszę o tym powiedzieć, bo po prostu to istnieje, to jest, to jest we mnie. I mało o tym mówię, a to jest, to jest coś tak niesamowitego, że należy w końcu o tym mówić. No dlatego się zdecydowałem dzisiaj na powiedzenie o tym, bo to jest zbyt częste, jest tego coraz więcej i naprawdę jestem wdzięczny, jestem wdzięczny Bogu za to, co otrzymuję, bo tego, tego nigdy kiedyś nie otrzymywałem, szczególnie teraz w takiej ilości. Uff, przepraszam bardzo, ale <laughs> moje emocje, mm, moje emocje, a tutaj do mnie przyszła nutka, która też, o, o, o nuteczka, Poka, pokaż się tutaj, pokaż się nuteczko, nutka, pokaż się, o, to jest moja nutka, to jest moja nutka, tak. I ona e, lubi przyjść do mnie na kolanka, tak, o, tak. I że mnie po brzuszku podrapał. A jeszcze wam pokażę moją kotełkę. Sisi, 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 chodź Sisiulku. Patrzcie, to jest Sisi. To jest moja kotełko, tak. Moja kotka. Moja koteczka, tak. Moja kotełka. To jest moja Sisiulka. Mam takie dwa zwierzaki w domu. I tak bez nich to się trudno sobie wyobrazić takie życie dla mnie w tej chwili, bo te moje zwierzęta dają też tyle radości. Tyle, tyle na dzisiaj, co chciałem się z wami podzielić. Będę nagrywał jutro następny film o, o znowu Feng Shui, także spodziewajcie się, niedługo będzie następna część i następna część. Będziemy ciągnąć dalej ten temat. Bardzo jestem wam wdzięczny za feedback, za to, za wasze informacje, którymi się ze mną dzielicie, za pytania. Pytań zadawajcie jak najwięcej, gdyż te pytania pomagają mi lepiej przekazać wam informacje. Gdyż to, co się wydaje dla mnie jest normalne, no nie dla wszystkich, znaczy normalne i zrozumiałe, nie do każdego, nie dla każdego jest zrozumiałe i należy się z tym liczyć.
Dziękuję Wam serdecznie za wszelkie pytania i ten feedback. Przepraszam za te słowa angielskie, ale ono tak mi <laughs> pasuje do tego, tej odpowiedzi od Was. Jak Wy rezonujecie z tym, co mówię i z tym, co otrzymujecie ode mnie. Dziękuję bardzo i do zobaczenia następnym razem.